Sponsorem telewizji klubowej jest Solar Developer.
Peter, wygrywamy pierwszy oficjalny mecz. Był to twój pierwszy oficjalny mecz w barwach Sparty Wrocław, w dodatku przeciwko twojej byłej drużynie. Jakie emocje ci towarzyszyły?
Emocje były duże, ale generalnie jakby myślę, że sobie z tym poradziłem. Głowa dobrze pracowała, ale generalnie gdzieś tam no, potrzebuję może jeszcze czasu, żeby z tym torem tutaj się bardziej zgrać, bo jakby ze swojego indywidualnego wyniku nie mogę być zadowolony, ale najważniejsze, że drużyna wysoko wygrywa i, i tyle.
No właśnie, bo świetny, świetny start, później no, pięć, finalnie pięć punktów plus jeden bonusowy, tamten powtórzony bieg siódmy, więc tak jak mówisz, no, do, do końca zadowolony nie jesteś, no ale też nie, nie jest tak źle.
Cały czas wprowadzali, wprowadzaliśmy korekty, bo od pierwszego biegu tak naprawdę czułem się wolny i e, gdzieś tam e, nawet bym e, odważył się powiedzieć, że ten numer, który dostałem tutaj na ten mecz, to na pewno e, tą trójkę mi pomógł e, bardzo zdobyć. E, tym bardziej, że pierwsze pole było e, dobre e, od początku zawodów. E, I na samo oko po prostu było bardziej przyczepne, więc e, wiedzieliśmy, że te pierwsze pole może dominować. E, ale generalnie jakby punktowo nie mogę być zadowolony. No, chciałbym na pewno dać, dać od, od siebie więcej punktów, ale no cóż, e, najważniejsze, że pierwsze zawody e, za nami, wygrana drużyny, e, cało zdrowo kończymy. No i co, szykujemy się na kolejne mecze.
Wspominałeś o korektach, wiemy, że na sparingu no, dwa zatarte silniki na, na, na ostatnim sparingu. Powiedz, czy te problemy techniczne już zażegnane?
Kurczę, mam cztery nowe silniki i poprzednio na treningach wydawało się, że jest okej. I trenerzy, i, i generalnie my zawodnicy, jak gdzieś tam rozmawialiśmy, to jakby pozytywnie każdy się gdzieś tam wypowiadał o, o, o szybkości. No ale właśnie w ostatnim czasie, właśnie jak wróciliśmy tutaj do Wrocławia, po prostu wydaje mi się, że potrzebuję czasu. Jestem przy, jakby przyzwyczajony do, do pracy motocyklów może e, na, na, na ciutkę innej nawierzchni i, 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 i te korekty po prostu, które wprowadzam, nie są dobre. Mm, ale na szczęście mamy świetnych zawodników, którzy też e, z chęcią mi podpowiadają tutaj i, e, i na pewno myślę, że w najbliższym czasie jak, jakieś dobre ustawienie tutaj na, na olimpijski znajdziemy.